Chciałem wspomnieć jeszcze o możliwości porady lekarskiej. To jest tak zwany funkcja TAMAS, to jest Telemedical Assistance.
Super.
I również taka usługa jest tutaj udostępniana. I tak jak właśnie też wspomniałem, szczególnie dla jednostek bez dostępu do telefonii satelitarnej, czyli znowu się okazuje, że jachty <laughs> mogłyby z tego systemu korzystać.
Jachty, tak.
Generalnie polega to na tym, że jest podpisywany kontrakt, zawsze jest to szpital chorób tropikalnych w Gdyni, gdzie po prostu na dyżurze jest zawsze wyznaczony lekarz, który zna procedury i język angielski, jeśli jest ku temu potrzeba.
Mhm.
Tak.
No.
Więc sprawa wygląda w ten sposób, że mamy możliwość zestawienia takiego połączenia pomiędzy operatorem telefonicznym na lądzie, a operatorem radiowym.
Mhm. Super.
Poprzez ten system po prostu pośredniczymy w takim połączeniu. Jest to bardzo prosta procedura z punktu obsługi, tak? Po prostu nawiązaniu, my po prostu dzwonimy, jeśli ktoś zgłasza nam, że chce po prostu połączyć się ze szpitalem, że ma jakiś nagły przypadek, ale oczywiście nie jest to taki przypadek, znaczy jest to przypadek taki, że nie wiadomo, czy trzeba już teraz przeprowadzić ewakuację medyczną, czy można poczekać, a może można coś zaradzić tak na tą chwilę, żeby na przykład komuś pomóc, tak?
Czy można poczekać? Mhm. Mhm. Mhm.
I ktoś oczywiście wie, że są jakieś objawy, ale nie wie, jak ich zinterpretować. Więc oczywiście jakakolwiek taka prośba powoduje, że oczywiście dzwonimy do szpitala w Gdańsku, do dyżurnego lekarza, kiedy on już jest na fonii. No czasami niestety trzeba poczekać. Czasami bywa to 10 minut.
Mhm.
Nie jest tak, że ten lekarz po prostu jest cały czas pod tym telefonem, ale no powiedzmy te 10 minut to tyle to powinno wyglądać. I wtedy po prostu jesteśmy w stanie na kanale dupleksowym najlepiej, z uwagi na to, że to jakby z powodu dwóch częstotliwości jest większa swoboda w korespondencji, w rozmowie, bardziej ona przypomina telefoniczną.
Mhm. Tak.
Łączymy to ze szpitalem, z danym lekarzem i wtedy na tym kanale roboczym można po prostu powiedzieć o objawach, o problemie, jaki występuje u członka czy pasażera załogi. I wtedy lekarz po tych objawach albo zaleci natychmiastową ewakuację, albo zaleci jakąś procedurę, którą ktoś jest w stanie przeprowadzić, tak, albo właśnie, albo jakieś działanie, które może na przykład w znaczny sposób tej poszkodowanej osobie pomóc, tak?
Żeby wcześniej do portu wrócić też na przykład. Mhm. Zgadza się.
Czyli też należy o tym pamiętać, że Możemy wezwać pomoc, ale możemy też jednocześnie jakby kontaktować się ze szpitalem, jakby druga linia po prostu, że poza tym, że oczekujemy, aż przybędzie pomoc, to jeszcze w międzyczasie, w trakcie tego oczekiwania możemy zasięgnąć porady medycznej oczywiście.
Mhm. Super. Czyli jest tak, że jesteśmy na przykład 15 mil od polskiego wybrzeża, mamy łączność z lądem poprzez już tylko radiotelefon VHF, bo już nie mamy zasięgu telefonii komórkowej, to poprzez, w dużym skrócie, proszę mnie skorygować, Polish Rescue Radio, możemy skontaktować się ze szpitalem, tak?
Tak. Zgadza się. Mhm. Tak. Tak jest, dokładnie.
I tam po prostu ktoś, doktor postawi wstępną diagnozę i zdecyduje, czy po prostu trzeba kogoś do nas wysłać, bo musi być ktoś od nas zabrany natychmiast, czy też po prostu powiedzą nam, płyńcie do Gdyni, jak będziecie za 20 godzin, niech ktoś tam wtedy będzie dowieziony do szpitala.
Tak jest. No tak.
Generalnie ktoś profesjonalny ze szpitala, jakiś pan doktor oceni ten temat.
Dokładnie.
Ale jeszcze raz, tak żeby wyjaśnić.
A jeśli zaleci ewakuację medyczną, no to wtedy kontaktujemy się z SAR-em i SAR wtedy będzie przeprowadzał ewakuację medyczną.
No właśnie. Oni to robią. Ale bo pan na początku wspomniał o kontrakcie, ja może nie zrozumiałem, to jest coś, co musi mieć ktoś, kto pływa po morzu, użytkownik.
Mhm.
Nie, nie.
Nie, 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 to jakby wynika z kwestii zapewnienia takiej usługi, bo ona też wynika z pewnych konwencji i po prostu rząd jakby cały czas podpisuje taką umowę na świadczenie takiej usługi, tak?
Mhm. Mhm. Okej, okej, okej.
To jakby ten kontrakt wynika trochę po stronie państwa, a oczywiście nie musi o tym myśleć, tak.
Żeglarz nie musi o tym myśleć, po prostu. Tylko dobrze wiedzieć, że jest taka opcja.
Jest taka opcja i zawsze można z niej skorzystać.
Fajna sprawa.
I właśnie jakby ten system radiowy właśnie temu służy, bo oczywiście jest to numer telefonu.
Mhm.
Każda osoba, która jest na morzu, może po prostu bezpośrednio, mając telefon satelitarny, zadzwonić do takiego szpitala, gdzie właśnie chorób tropikalnych w Gdyni. No tam głównie chodzi, no nie oszukujmy się, o pewną barierę językową, bo takie funkcje pełnią różne szpitale na całym świecie.
Mhm.
No ale już wtedy w języku polskim no nie porozmawiamy, tak?
Niekoniecznie. Mhm.
A tutaj jakby będziemy mieli tą swobodę, no w tej sytuacji stresowej jakieś specyficzne nazewnictwo medyczne może być kłopotliwe, a tutaj jakby będzie pewna swoboda w komunikacji.